Dzień Tryfidów. Taśma piąta, ścieżka druga. No, zrozum, musimy coś zrobić, żeby usprawiedliwić ten cud, Bill. Mogłabym być którąś z tych ślepych dziewczyn. Ty mógłbyś być którymś z tych błąkających się mężczyzn. Nie możemy dokonać nic wielkiego, ale jeśli postaramy się zaopiekować choć paroma osobami i dać im choć trochę szczęścia, zaczniemy spłacać odrobinę, mikroskopijną część zaciągniętego długu. Bill, chyba to rozumiesz. Przez kilka minut zastanawiałem się nad jej słowami. Myślę, powiedziałem wreszcie, że to najdziwaczniejsze rozumowanie, jakie słyszałem dzisiaj, może nawet w życiu. A jednak rozumowanie jest słuszne, prawda, Bill? Wiem, że jest słuszne, bo wyobraziłam sobie bardzo żywo siebie na miejscu takiej ociemniałej dziewczyny. Mamy szansę stworzyć niektórym, paru spośród tych nieszczęsnych, coś zbliżonego do normalnego życia. No więc, czy w dowód naszej wdzięczności postaramy się o to, czy też pozbawimy je tej możliwości w imię wpojonych nam przesądów? Do tego się cała rzecz sprowadza. Milczałem. Ani przez chwilę nie wątpiłem, że Josella mówi najzupełniej szczerze. Przypomniało mi się, jak wywrotowe wydawały się współczesnym idee głoszone przez Florence Nightingale i Elżbietę Fry. Takich stanowczych, zdecydowanych kobiet nikt nie zawróci z drogi. A jakże często okazuje się w końcu, że miały słuszność. Cóż, powiedziałem, w konkluzji tych rozmyślań, skoro uważasz, że tak powinno być, ale mam nadzieję... Przerwała mi szybko. Bill, wiedziałam, że zrozumiesz. Tak się cieszę, bardzo się cieszę. Dzięki tobie czuję się teraz szczęśliwa. Ja jednak nie dałem za wygraną. Mam nadzieję, zacząłem znowu. Josella pogłaskała mnie po ręce. Nic się nie martw, kochany. Wybiorę dwie miłe, rozsądne dziewczyny. Ach, tak, bąknąłem. Siedzieliśmy wciąż na murku, trzymając się za ręce i patrząc na cieniste drzewa, lecz ich nie widząc. Ja przynajmniej ich nie widziałem. Naraz w budynku za nami ktoś nastawił płytę z walcem Straussa. Dźwięki popłynęły nad pustym dziedzińcem, budząc w sercu bolesną tęsknotę. Ulica przed nami zamieniła się na sekundę w widmową salę balową z księżycem zamiast kryształowego kandelabra. Josella zsunęła się z murka. Rozpostarłszy ramiona, kołysząc całym ciałem, tańczyła lekka jak puszek w wielkim kole poświaty księżycowej. Zbliżyła się do mnie. Oczy jej lśniły, ramiona przywoływały. Tańczyliśmy na progu nieznanego jutra przy akompaniamencie echa bezpowrotnie minionej przeszłości.
Rozdział 8. Wszystkie zamiary na nic. Szedłem przez nieznane, opuszczone miasto, gdzie przeraźliwie bił dzwon, a grobowy głos znikąd wołał w pustkę: bestia wyrwała się na wolność. Wtem obudziłem się i uświadomiłem sobie, że istotnie słyszę dzwonienie. Był to ręczny dzwon, brzęczący tak ostro i ogłuszająco, że przez chwilę nie mogłem sobie przypomnieć, gdzie jestem. Gdy tak siedziałem, wciąż jeszcze oszołomiony, dobiegły mnie krzyki „pali się!”. Zerwałem się z posłania i wypadłem na korytarz. Dym, tupot biegnących nóg, trzaskanie drzwiami. Większość dźwięków dolatywała z prawej strony, gdzie wciąż dzwonił dzwon i padały okrzyki przerażenia. Pobiegłem więc w tę stronę. Na końcu korytarza odrobina poświaty księżyca sączyła się przez wysokie okna, rozpraszając mrok o tyle, że mogłem trzymać się środka i unikać zderzenia z ludźmi, którzy sunęli po omacku pod ścianami. Dotarłem do schodów. W holu na dole wciąż jęczał dzwon. Przez coraz gęstszy dym schodziłem możliwie jak najprędzej na dół. Na ostatnim stopniu potknąłem się o coś i upadłem. Półmrok zamienił się naraz w nieprzejrzane ciemności, z których buchnął snop iskier. I to było wszystko. Pierwszym uczuciem, jakiego doznałem, był piekielny ból głowy. Potem, kiedy otworzyłem oczy, oślepił je nieznośny blask. W pierwszej chwili myślałem, że to chyba Jupitery, ale gdy ostrożniej uchyliłem powiek, przekonałem się, że to tylko zwykłe okno. Dość przy tym brudne. Czułem, że leżę na łóżku, ale nie próbowałem usiąść, żeby dokonać dalszego rekonesansu. W głowie walił mi młot pneumatyczny odbierający ochotę do wszelkich ruchów. Leżałem więc cichutko i wpatrywałem się w sufit, aż w pewnej chwili zorientowałem się, że mam związane ręce. Wytrąciło mnie to z letargu mimo pulsowania w głowie. Jak stwierdziłem, skrępowano mnie bardzo umiejętnie. Więzy nie były ciasne, lecz idealnie skuteczne. Izolowany przewód owinięty kilka razy wokół przegubu każdej ręki, skomplikowany węzeł umieszczony tak, abym w żaden sposób nie mógł dosięgnąć go zębami. Zakląłem w duchu i rozejrzałem się wokoło. Pokój był mały i poza łóżkiem, na którym leżałem, zupełnie pusty. Hej, zawołałem. Czy jest tam kto? Po upływie mniej więcej pół minuty za drzwiami dało się słyszeć szuranie. Drzwi otworzyły się i ukazała się głowa. Była to mała głowa w tweedowej czapce. Pod nieogoloną od kilku dni brodą miała dość brudny kołnierzyk. Zwrócona była nie wprost do mnie, lecz tylko w moim kierunku. Hola, koleś, powiedziała dość przyjaźnie. Oprzytomniałeś, co? Czekaj chwilę, przyniosę ci kubek herbaty. Po czym znów znikła.
Nakaz, abym czekał, był zupełnie zbędny, ale czekanie nie potrwało długo. Mężczyzna wrócił po paru minutach, niosąc bańkę z dorobioną rączką z drutu. Gdzie jesteś? Spytał. Wprost przed tobą, na łóżku. Wyciągnął do przodu lewą rękę i posuwał się naprzód, aż namacał nogi łóżka. Wtedy obszedł łóżko i podał mi bańkę. Masz, bracie. Może będzie miała trochę dziwny smak, bo Charlie wlał do niej rumu, ale chyba się o to nie pogniewasz. Wziąłem od niego bańkę, trzymając ją z pewnym trudem w związanych rękach. Herbata była mocna i słodka. Rumu nie pożałowano. Smak był owszem dziwny, ale płyn podziałał na mnie niczym eliksir życia. Dziękuję, powiedziałem. Cudotwórca z ciebie. Na imię mi Bill. Mężczyzna, jak mi oświadczył, miał na imię Alf. Co to wszystko znaczy, Alf? Co tu się dzieje? Zapytałem. Usiadł na brzegu łóżka i wyciągnął ku mnie paczkę papierosów z pudełkiem zapałek. Wyjąłem jedną, zapaliłem papierosa najpierw dla niego, potem dla siebie, a następnie oddałem mu pudełko. Tak to jest, koleś, powiedział. Wiesz, że wczoraj rano koło uniwersytetu była mała rozruba. Może nawet tam byłeś. Odpowiedziałem, że widziałem całą rzecz z daleka. No więc po tej hecy Cocker, to ten gość, co gadał, trochę się wkurzył. Dobra jest, powiada, zły jak licho. Trzeba się do tych sukinsynów zabrać inaczej, sami się o to proszą. Ja im przedstawiłem całą sprawę szczerze i uczciwie, a teraz niech mają na co zasłużyli. Więc się naradziliśmy, jeszcze z dwoma facetami i jedną starszą niewiastą, którzy jeszcze widzą, i ci czworo wszystko obmyślili. O, ten Cocker to głowa. To znaczy, że on sfabrykował całe zajście? Nie było pożaru ani nic podobnego? Jaki tam pożar? Przeciągnęli po prostu kilka drutów na dolnym stopniu, zapalili kupę papieru i trochę szczap w holu, a potem zaczęli bić w dzwon. Kombinowaliśmy, że ci, co widzą, przybiegną pierwsi, bo księżyc świecił. No i tak było. Cocker razem z drugim gościem nokautowali każdego, co się potknął i podawali go nam, a myśmy zanosili go do ciężarówki. Proste jak obręcz. Mruknąłem z żalem. Ten Cocker to rzeczywiście musi być łebski chłop. Ilu takich głupców jak ja wpadło w pułapkę? Chyba ze dwa tuziny, chociaż potem się okazało, że 5 czy 6 jest ślepych. Jakeśmy załadowali pełną ciężarówkę, daliśmy gazu i uciekliśmy. Bez względu na stanowisko Cockera, jasne było, że Alf nie żywi do nas wrogich uczuć. Najwidoczniej uważał całą hecę za świetny kawał. Głowa zbyt mnie bolała, żeby tak zakwalifikować to zdarzenie, ale w myśli pochyliłem przed Alfem czoło. Na jego miejscu z pewnością nie zdobyłbym się na tyle humoru, żeby uważać cokolwiek za świetny kawał. Dopiłem herbatę i przyjąłem od Alfa jeszcze jednego papierosa.
Jaki jest dalszy program? Zapytałem. Coker ma zamiar podzielić nas wszystkich na oddziały i do każdego oddziału przydzielić jednego z was. Macie doglądać rabowania i w ogóle być oczami wszystkich innych. Do was należy udzielać nam pomocy, dopóki ktoś nie nadjedzie i nie zrobi z tym wszystkim porządku. Rozumiem, powiedziałem. Alf zwrócił głowę w moim kierunku. Z pewnością nie można mu było odmówić bystrości. Usłyszał w moim tonie coś, z czym się wcale nie chciałem zdradzić. Myślisz, że to długo potrwa? Spytał. Nie wiem. Co mówi Coker? Coker, jak się okazało, nie wdawał się w żadne szczegóły. Alf jednak miał własne zdanie o sytuacji. Bo ja tak sobie myślę, że nikt w ogóle nie przyjedzie. Jakby mieli przyjechać, to by już tu byli. Co innego, gdyby chodziło o jakieś małe miasteczko na końcu świata. Ale Londyn? Jasna rzecz, że tu by przyjechali najpierw. Nie, na mój rozum, jak nikt dotychczas nie przyjechał, to już nikt nie przyjedzie. A to znaczy, że nie ma nikogo takiego, co mógłby przyjechać. Niech to licho. Kto by pomyślał, że coś podobnego może się zdarzyć? Nie odzywałem się. Alf nie należał do ludzi, których można by łudzić słowami fałszywej pociechy. Ty chyba też tak uważasz, powiedział po chwili. Sprawy nie wyglądają za dobrze, przyznałem. Ale jest jeszcze szansa, może ludzie z dalekich stron... Alf potrząsnął głową. Już by tu byli. Już by mieli na ulicach samochody z głośnikami i mówiliby nam, co mamy robić. Nie, koleś. Już po nas. Nie ma nigdzie nikogo, kto by nas mógł uratować. Fakt faktem. Milczeliśmy chwilę. A trudno. Życie nie było takie złe, póki się to nie stało. Pogawędziliśmy o jego życiu. Miewał różne zajęcia, wszystkie związane z mniej lub bardziej nielegalną działalnością. Podsumował w końcu. Tak czy owak, nieźle mi się powodziło. A ty coś robił. Powiedziałem mu. Otrząsnął się ze wstrętem. Tryfidy? Ha, ohyda. Przeciwne naturze, jakby mnie kto pytał. Więcej do tego tematu nie powracaliśmy. Alf wyszedł, pozostawiając mnie sam na sam z moimi myślami i z paczką jego papierosów. Rozważyłem sytuację i nie byłem nią bynajmniej zachwycony. Interesowało mnie, jak inni ją przyjmą. Szczególnie byłem ciekaw, jak się na to wszystko zapatruje Josella. Wstałem z łóżka i podszedłem do okna. Perspektywy ucieczki były mizerne. Wewnętrzna, wykładana białymi kafelkami studnia, ciągnąca się 4 piętra w dół i zakończona oszklonym świetlikiem. Nic by się tu nie dało zrobić. Alf zamknął za sobą drzwi na klucz, ale spróbowałem je otworzyć. Ot, tak na wszelki wypadek. Nic w pokoju nie podsuwało mi żadnego pomysłu. Pokój sprawiał wrażenie numeru w trzeciorzędnym hotelu, z tą tylko różnicą, że wszystkie meble, prócz łóżka, usunięto. Usiadłem znów na łóżku i pogrążyłem się w rozmyślaniach.
Może uda mi się uporać z Alfem mimo związanych rąk, jeżeli tylko nie ma przy sobie noża. Ale przypuszczalnie ma nóż, więc to będzie przykre. Przecież ślepiec nie będzie groził mi nożem, będzie musiał go użyć, żeby mnie obezwładnić. Poza tym nie wiem, kto jeszcze znajduje się w budynku i kogo będę musiał minąć, nim wyjdę. Co więcej, nie życzę Alfowi nic złego. Doszedłem do wniosku, że najmądrzej jest czekać na jakąś dogodną sposobność. Widzącemu wśród niewidomych z pewnością taka się nadarzy. Po godzinie Alf wrócił z jedzeniem na talerzu, łyżką i nową porcją herbaty. Trochę to nieporęczne, powiedział skruszony, ale przykazali mi żadnych noży i widelców, więc nic nie poradzę. Borykając się z jedzeniem, zapytałem o moich towarzyszy niedoli. Alf niewiele mógł mi powiedzieć, nie znał też żadnych nazwisk. Dowiedziałem się jednak, że wśród tych, których tutaj przywieziono, są również kobiety. Potem zostałem na kilka godzin sam. Robiłem co mogłem, żeby spać, bo głowa okropnie mnie wciąż bolała. Kiedy Alf ukazał się znów z porcją jedzenia i sakramentalną bańką herbaty, towarzyszył mu mężczyzna, w którym rozpoznałem Cokera. Był bardziej zmęczony niż wtedy, kiedy go pierwszy raz widziałem. Pod pachą niósł plik papierów. Rzucił mi badawcze spojrzenie. Orientuje się pan, o co chodzi? Spytał. Wiem tyle, ile Alf mi powiedział. To dobrze. Rzucił papiery na łóżko, wziął górny arkusz i rozłożył go. Był to plan Wielkiego Londynu. Coker wskazał obszar obejmujący część Hampstead i Swiss Cottage, grubo zakreślony niebieskim ołówkiem. To pański rewir, powiedział. Pański oddział może operować tylko w tych granicach. Nie można pozwolić, żeby wszystkie grupy korzystały z tych samych źródeł zaopatrzenia. Pana rzeczą jest znajdować na tym terenie żywność i pilnować, żeby pańscy ludzie mieli jej pod dostatkiem. Żywności, a także wszystkiego innego, czego im potrzeba. Zrozumiano? A w przeciwnym razie? Spytałem, wpatrując się w niego. W przeciwnym razie będą głodni. A jeżeli będą głodni, to się może dla pana źle skończyć. Mamy tu sporo twardych chłopaków i nikt z nas nie robi tego wszystkiego dla zabawy. Więc radzę panu uważać. Jutro rano ciężarówkami zawieziemy pana razem z pańskim oddziałem na wyznaczony teren. Potem pańską rzeczą będzie dbać o swoich ludzi, dopóki się ktoś nie zjawi i nie zaprowadzi porządku. A jeśli nikt się nie zjawi? Spytałem. Musi się ktoś zjawić, odpowiedział z zaciętą miną. W każdym razie takie są pańskie obowiązki. I niech pan pamięta, że ma się pan trzymać wyznaczonego rewiru. Chciał już wyjść, kiedy go zatrzymałem. Czy jest tu u was niejaka panna Playton? Zapytałem. Nie znam żadnych waszych nazwisk, odparł.
Jasnowłosa, dość wysoka, szaro-niebieskie oczy. Jest taka wysoka blondynka, ale nie przyglądałem się jej oczom. Mam ważniejsze sprawy na głowie, powiedział i wyszedł. Obejrzałem uważnie plan. Nie byłem zachwycony rewirem, który mi przydzielono. Znaczną część stanowiła bardzo ładna i zdrowa dzielnica podmiejska. Ale w danych warunkach portowe magazyny i domy towarowe dawałyby większe możliwości zdobyczy. Wątpiłem, czy znajdę tu większe składy i sklepy. Jednakże wszyscy nie mogą być wygrani, jakby to ujął niewątpliwie Alf, a zresztą nie zamierzałem zostać tam ani chwili dłużej, niż to będzie konieczne. Kiedy Alf znów się pokazał, spytałem go, czy nie zaniósłby listu do Joselli. Potrząsnął przecząco głową. Nie, koleś. Tego mi nie wolno. Zapewniłem go, że list będzie zupełnie nieszkodliwy. Alf jednak był nieugięty. W gruncie rzeczy nie miałem mu tego za złe. Nie miał powodu mi ufać, a nie mógł przeczytać listu, żeby stwierdzić, czy rzeczywiście jest tak nieszkodliwy, jak utrzymywałem. Zresztą nie miałem papieru ani ołówka, więc dałem tej sprawie spokój. Po dłuższych perswazjach zgodził się zawiadomić Joselle, że jestem tutaj i dowiedzieć się, jaki rewir jej przydzielono. Wyraził zgodę bardzo niechętnie, musiał jednak przyznać, że jeśli dojdzie do porządkowania bałaganu, znacznie łatwiej odnajdę Joselle, jeśli będę wiedział, gdzie mam zacząć poszukiwania. Potem na dłuższy czas zostałem sam na sam ze swoimi myślami. Sęk był w tym, że nie miałem przed sobą jasno wytyczonej drogi. Nazbyt wyraźnie widziałem rację zarówno jednej, jak i drugiej strony. Zdawałem sobie sprawę, że rozsądek i długofalowe przewidywanie każe popierać Bidleya i jego towarzyszy. Gdyby wyruszyli, Josella i ja bez wątpienia pojechalibyśmy z nimi i z nimi współpracowali. A przecież czułem, że nie miałbym spokojnego sumienia. Nie byłbym nigdy pewien, czy nic by się nie dało zrobić dla ratowania tonącego statku. Nie byłbym nigdy pewien, czy nie wmówiłem sobie dla własnej korzyści, że obrana przeze mnie droga jest słuszna. Jeżeli rzeczywiście nie istnieje żadna możliwość zorganizowanego ratunku, wówczas ich zamiar ratowania tego, co się da, jest zamiarem rozumnym. Niestety, rozum nie jest bynajmniej jedynym motorem poczynań ludzkich. Miałem w tej chwili do czynienia z owymi wpojonymi normami postępowania, które, jak mówił stary doktor, tak trudno jest przełamać. Miał też rację, mówiąc o trudnościach przyswojenia sobie nowych zasad. Gdyby cudem przybyła jakaś pomoc, czułbym się przez swoją ucieczkę jak ostatni nędznik, bez względu na to, jakie pobudki mną kierowały. Gardziłbym sobą i resztą towarzyszy za to, że nie zostaliśmy tu, w Londynie, aby nieść pomoc tak długo, jak byłoby to możliwe. Z drugiej strony jednak, jeżeli pomoc nie nadejdzie, czy nie będę sobie wyrzucał, że zmarnowałem czas i wysiłki, kiedy ludzie mocniejsi duchem w porę zabrali się do ratowania rodzaju ludzkiego przed ostateczną zagładą?
Wiedziałem, że powinienem raz na zawsze zdecydować się, jaką drogę obieram i już z niej nie zbaczać. Ale nie mogłem. Wahałem się. W kilka godzin później, zasypiając, wciąż jeszcze się wahałem. Nie sposób było dowiedzieć się, na co się zdecydowała Josella. Nie dostałem od niej wiadomości. Dopiero wieczorem Alf wsunął głowę do pokoju. Westminster, powiedział krótko. Rany! Wątpię, czy ta grupa znajdzie coś do żarcia w budynkach parlamentu. Nazajutrz Alf obudził mnie wczesnym rankiem. Towarzyszył mu wyższy i bardziej barczysty mężczyzna o rozbieganych oczach, który ze zbędną ostentacją obracał w palcach nóż rzeźnicki. Alf podszedł i rzucił na łóżko naręcze odzieży. Jego towarzysz zamknął drzwi na klucz i oparł się o nie, wodząc po pokoju podejrzliwym spojrzeniem i bawiąc się nożem. Dawaj graby, koleś, powiedział Alf. Wyciągnąłem do niego ręce. Obmacał przewody na moich kiściach i przeciął je nożycami. Teraz wkładaj te ciuchy, bracie, powiedział, odstępując o krok. Gdy się ubierałem, mężczyzna z nożem śledził pilnie każdy mój ruch. Kiedy już byłem gotów, Alf wyciągnął z kieszeni kajdanki. Jeszcze tylko to, zaznaczył. Zawahałem się. Mężczyzna przy drzwiach przestał się o nie opierać i wysunął nóż nieco do przodu. Jasne było, że nadeszła dla niego najbardziej interesująca chwila. Uznałem, że nie czas teraz na żadne próby i wyciągnąłem przed siebie ręce. Alf obmacał je i zatrzasnął na nich kajdanki. Potem wyszedł i przyniósł mi śniadanie. Blisko 2 godziny później ten drugi zjawił się znowu, wciąż demonstracyjnie trzymając w ręce nóż. Wskazał na drzwi. Chodź, powiedział. Było to jedyne słowo, jakie od niego usłyszałem. Ruszyłem naprzód, mając niezbyt miłą świadomość, że w moje plecy wymierzone jest ostrze noża. Zeszliśmy kilka pięter w dół, minęliśmy hol. Na ulicy czekały dwie ciężarówki pełne ludzi. Przy tylnej klapie jednej z nich stał Coker z dwoma towarzyszami. Przywołał mnie ruchem ręki. Bez słowa przeciągnął mi pod ramionami łańcuch zakończony z obu stron rzemiennymi paskami. Jeden pasek był już zapięty wokół przegubu lewej ręki barczystego ślepca stojącego obok, drugi zapiął wokół ręki prawej równie potężnego osobnika, znalazłem się więc między nimi. Widać było, że postanowili unikać zbędnego ryzyka. Na pańskim miejscu nie próbowałbym żadnych kawałów, przestrzegał mnie Coker. Niech pan postępuje z nimi jak należy, a oni pana nie skrzywdzą. Wszyscy trzej wgramoliliśmy się z trudem do pudła i obie ciężarówki ruszyły.
Zatrzymaliśmy się nieopodal Swiss Cottage i wysiedliśmy. W polu widzenia było około 20 osób, wędrujących bez celu wzdłuż rynsztoków. Na odgłos silników wszyscy zwrócili się ku nam z wyrazem niedowierzania na twarzach i niby części jednego mechanizmu zaczęli sunąć ku nam, coś tam pełni nadziei wołając. Kierowcy krzyknęli nam, żebyśmy uciekali. Cofnęli wozy, zawrócili i odjechali w tę samą stronę, z której przybyliśmy. Zbliżający się ludzie stanęli jak wryci. Kilku z nich krzykiem usiłowało zatrzymać ciężarówki. Reszta w milczeniu podjęła beznadziejną wędrówkę. O jakieś 50 metrów dalej stała kobieta. W ataku histerii zaczęła walić głową o mur. Chwyciły mnie mdłości. Zwróciłem się do moich towarzyszy. Od czego chcecie zacząć? Spytałem. Od kwatery, odezwał się jeden. Musimy mieć jakiś nocleg. Pomyślałem, że tyle przynajmniej muszę dla nich zrobić. Nie mogłem wymknąć się i zostawić ich po prostu na ulicy. Skoro już do tego doszło, musiałem znaleźć dla nich ośrodek, swego rodzaju sztab, kwaterę główną, no i dopomóc im stanąć na nogi. Potrzebne było jakieś miejsce, gdzie można by magazynować żywność, jeść i gdzie wszyscy mogliby być razem. Policzyłem ich. 52 osoby, z tego 14 kobiet. Najlepiej chyba znaleźć jakiś hotel. W ten sposób oszczędzi się kłopotu ze zdobywaniem łóżek i pościeli. Znaleźliśmy w końcu elegancki pensjonat, utworzony z 4 przylegających do siebie domów jednorodzinnych. Miejsca było tu pod dostatkiem. Wewnątrz zastaliśmy jakie pół tuzina osób. Bóg jeden wie, co się stało z resztą. Znaleźliśmy tę przerażoną gromadkę w jednym z holów. Starzec, niemłoda kobieta, jak się okazało kierowniczka zakładu, mężczyzna w średnim wieku i 3 dziewczyny. Kierowniczka opanowała się na tyle, aby obrzucić nas pogróżkami, ale mimo jej surowego tonu, właściwego kierowniczkom pensjonatów, czuło się, że to czcze słowa. Starzec bezskutecznie próbował ją poprzeć. Reszta tylko obracała lękliwie twarze w naszym kierunku. Oznajmiłem, że wprowadzamy się tutaj. Jeżeli się to obecnym tu osobom nie podoba, mogą sobie iść. Jeżeli jednak zechcą zostać i dzielić nasz los, bardzo prosimy. Mieszkańcy pensjonatu nie zdradzali zachwytu. Wyglądało na to, że mają gdzieś ukryte zapasy żywności, którą wcale nie chcą się dzielić. Kiedy zrozumieli, że mamy zamiar zgromadzić tu znacznie większe zapasy, zmienili wyraźnie ton i gotowi już byli pogodzić się z sytuacją. Doszedłem do wniosku, że muszę zostać ze swoim oddziałem przez dzień lub dwa, żeby zaopatrzyć go jak należy. Domyślałem się, że Josella będzie się poczuwała do tego samego obowiązku wobec swojej gromady. Dobry psycholog z tego Coakera. Wrobił nas w sposób bardzo pomysłowy i skuteczny. Ale potem, kiedy już wszystko będzie na dobrej drodze, urwę się i odnajdę Josellę.
Przez następne 2 dni pracowaliśmy systematycznie, obrabiając pobliskie sklepy, należące przeważnie do sieci handlowej tej samej firmy, niezbyt przy tym duże. Prawie wszędzie ktoś inny był już przed nami. Część frontowa sklepów znajdowała się w opłakanym stanie. Powybijane szyby wystawowe, podłogi zaśmiecone półotwartymi puszkami i rozdartymi paczkami, których zawartość sprawiła znalazcom zawód. Psująca się, cuchnąca masa zmieszana z odłamkami szkła. Ale z reguły straty były niewielkie, a szkody powierzchowne. Na zapleczu bowiem znajdowaliśmy większe skrzynie, całej nienaruszonej. Niełatwe to było zadanie dla ludzi ociemniałych wynosić ze sklepów ciężkie skrzynie i ładować je na ręczne taczki. Potem znów trzeba było zawieźć zdobycz na kwaterę i tam odpowiednio ulokować. Ale ludzie z godziny na godzinę nabierali wprawy. Czynnikiem najbardziej utrudniającym sprawę była konieczność mojej nieustannej obecności. Niewiele albo nic zgoła nie można było zrobić, jeżeli nie kierowałem robotą osobiście. Nie sposób też było używać do pracy więcej niż jednej brygady naraz, chociaż mogliśmy ich utworzyć ponad 10. Niewiele też dało się przeprowadzić w hotelu, kiedy byłem na mieście z brygadą zaopatrzeniową. Ponadto czas, który musiałem spędzać na badaniu okolicy, był właściwie dla wszystkich innych stracony. Dwóch ludzi obdarzonych wzrokiem mogło zrobić nie 2 razy, lecz kilka razy więcej. Przez cały dzień od świtu byłem zbyt zajęty, żeby myśleć o czymkolwiek prócz doraźnych zadań. Wieczorem zaś tak zmordowany, że zasypiałem w tej samej chwili, kiedy dotknąłem głową poduszki. Od czasu do czasu tylko mówiłem sobie, jutro wieczorem będą już zaopatrzeni we wszystko, co niezbędne, przynajmniej na pewien czas. Wtedy wyrwę się stąd i odnajdę Josellę. Brzmiało to bardzo ładnie. Ale codziennie mówiłem sobie, jutro już sobie pójdę i z każdym dniem sprawa stawała się trudniejsza. Niektórzy z moich podopiecznych trochę się już nauczyli, ale nadal nic właściwie, poczynając od zdobywania żywności, a kończąc na otwieraniu puszek, nie mogło się obyć bez mojej obecności i wskazówek. Zdawało mi się, że staję się potrzebny nie coraz mniej, lecz coraz bardziej. Nikt z nich nie ponosił za to winy. I dlatego właśnie sytuacja była dla mnie taka trudna. Większość naprawdę robiła, co mogła. Obserwując ich, czułem, że coraz bardziej niemożliwe jest, abym ich porzucił, gdyż będzie to haniebne. 100 razy dziennie przeklinałem Coakera za to, że wrobił mnie w taką kabałę. Nic to jednak nie pomagało. Zastanawiałem się tylko, jak się to wszystko skończy. Pierwszą zapowiedzią końca, choć się wcale w tym nie zorientowałem, było coś, co zdarzyło się czwartego lub może piątego dnia, kiedy mieliśmy właśnie wyruszyć. Jedna z kobiet zawołała z górnego piętra, że na górze jest dwoje ciężko chorych. Jak jej się zdaje, bardzo ciężko. Moim psom łańcuchowym rzecz się nie podobała.
Posłuchajcie, powiedziałem im, mam już dość tej zabawy w kajdaniarza. Wszystko będzie nam szło znacznie sprawniej, jeśli z nią skończymy. Aha, żebyś zwiał do swojej ferajny, odezwał się ktoś. Nie łudźcie się, oświadczyłem. Mogłem dać w łeb tym strażnikom amatorom w każdej chwili i o każdej porze dnia i nocy. Nie zrobiłem tego, bo nie mam nic przeciwko nim, poza tym, że są parą dokuczliwych durni. E, ty! Zaczął protestować jeden z moich aniołów stróżów. Ale, mówiłem dalej, jeśli nie pozwolicie mi zobaczyć, co jest tym chorym ludziom, mogą teraz spodziewać się ciosu lada moment. Strażnicy dali się przekonać, ale kiedyśmy weszli do pokoju chorych, postarali się stanąć w takiej odległości ode mnie, na jaką tylko pozwalał łańcuch. Okazało się, że zachorowali dwaj mężczyźni. Jeden młody, drugi w podeszłym wieku. Obaj mieli wysoką gorączkę i skarżyli się na silne bóle brzucha. Wtedy jeszcze niewiele się na takich rzeczach znałem, wystarczająco jednak, żeby się mocno zaniepokoić. Nic mądrego nie potrafiłem wymyślić, kazałem tylko zanieść ich do pobliskiego pustego domu i poleciłem jednej z kobiet, aby opiekowała się nimi najtroskliwiej jak umie. Tak się zaczął ten dzień niepowodzeń. Następne niepowodzenie zupełnie innego rodzaju zdarzyło się koło południa. Ogołociliśmy już większość pobliskich sklepów spożywczych, postanowiłem więc zapuścić się nieco dalej. O ile dobrze pamiętałem okolice, powinniśmy byli znaleźć następną handlową ulicę, a mniej więcej o kilometr w kierunku północnym. Tam też prowadziłem swoją brygadę. Znaleźliśmy tam sklepy, owszem, ale ponadto znaleźliśmy jeszcze coś innego. Kiedyśmy skręcili za róg i ujrzeli sklepy, stanąłem jak wryty. Ze sklepu spożywczego grupa ludzi wynosiła skrzynie i ładowała je na ciężarówkę. Gdyby nie odmienny środek transportu, zdawałoby mi się, że obserwuję moich własnych ludzi przy pracy. Zatrzymałem swoją brygadę złożoną z 20 mężczyzn, zastanawiając się, jak postąpić. John Wyndham, Dzień Tryfidów, taśma piąta, koniec ścieżki drugiej.